Raz, dwa, trzy, cztery. Witajcie kochani na moim kanale, a to jest kanał właśnie w tematyce zdrapki, lotto i tak dalej, i tak dalej. A właśnie kochani, tu widzimy na stole jest to zdrapka extra siedem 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 i premiera tej zdrapki była jakieś dwa tygodnie temu. A ja właśnie dzisiaj będę wydrapywał tą zdrapkę, można by powiedzieć popremierowo, ale mimo wszystko to jest taka mała premiera u mnie na kanale, czyli tej zdrapki jeszcze nigdy nie drapałem i właśnie chcę się przekonać, jak to się właśnie wydrapuje. Chcę pokazać moim widzom, jak to będzie grało, jeżeli się kupi dziesięć zdrapek od jeden do dziesięciu i ile można właśnie wygarnąć kasiory z powrotem. Czyli mamy dziesięć zdrapek, wkład jest sto złotych i ja w tym momencie zapraszam moich widzów na tą premierkę. Niech się dzieje. Kochani widzowie, a na stole widzimy extra siedem siedem siedem, wygraj pięćset siedem tysięcy i to jest premiera tej zdrapki u mnie. Mamy czternaście szans na wygranie. Oprócz tego mamy tutaj grę z siódemkami, czyli jedna siódemka razy jeden, dwa, dwie siódemki koło siebie razy dwa, trzy siódemki, czyli te symbole razy trzy. Zdrapka jest z numerem jeden. Ja jeszcze krótko obrócę, jakby ktoś nie wiedział, jak to z tyłu wygląda, czyli mamy taki tutaj podział wygranych od pierwszego miejsca do dziewiątego. Tak to wygląda. To co, kochani, wszystko przygotowane. Mam nadzieję, że siedzicie wygodnie. Oj, tu widzę siódemkę w paskach, nie wiem dlaczego. Poczekajcie. O, o, dlaczego w paskach jest? Hmm, któreś światło tu za mocno działa. Hmm. Normalnie patrzę na tą siódemkę, nie jest w paskach, widzicie? A tu paski ma. Czekajcie. Może to trzy D jakiś efekt jest taki, wiecie? No. No to co, widzowie? Ja jestem gotowy i zajrzyjmy, co właśnie mamy tutaj w tych grach ciekawego do wygrania. I jak widzimy, zaczęło się od symboli, czyli są symbole w tej zdrapce. I gra trzecia. Ja nie będę powtarzał symboli. Czekamy na pierwszą siódemkę.
Tylko przypomnę, że to zdrapka z numerem jeden. A na dzisiejszy tutaj zdraping przygotowałem ich, ich aż dziesięć, czyli mamy trochę do drapania. I tak to wygląda zdrapka z numerem jeden. Takie oto symbole. A nas interesuje, widzowie, jest dwa, ha, mogło pociągnąć razy trzy, czyli cudownie, mamy pierwszą wygraną i to jest podwójna pierwsza wygrana i są, są już dwie siódemki, czyli można powiedzieć, że pierwsza zdrapka zaszalała, a w niej wyłowiliśmy, uwaga, dziesięć złotych razy dwa, jest to dwadzieścia złotych i to jest dobry początek, uważam. Zdrapeczka ląduje tym samym na lewą stronę, kochani. A na stole już widzicie, mamy dwójkę, zdrapak przyłożony i zaczynamy atakować te zdrapki, wydrapywać. Szukamy, czyli musimy znaleźć, czyli muszę znaleźć liczbę siedem razy jeden, razy dwa albo razy trzy. I tak to wygląda. Czyli od stu złotych możemy już odjąć dwadzieścia. Jeszcze musimy tylko osiem dych odzyskać, żeby to miało sens. Ręce i nogi. Ok, następnie trzynasta gra i na dole gra czternasta odpuściła sobie totalnie. Zdrapka, powiem wam, tak się drapie, że nawet tutaj pyłki nie lecą z niej. <clears throat> A na stole już drapiemy zdrapkę z numerem trzy. Kochani. I zaglądamy do tych gier. Tak to wygląda. Siódma gra. Ósma. Widzimy jabłuszka, worki, diamenty różne. Pomieszane te symbole. Tutaj widzę, śledzi mój zdrapak, aparat. <laughs> Dobra. I to na tyle, jeżeli chodzi o zdrapkę numer trzy. Widzowie. A na stół wskoczyła zdrapka z numerem cztery. I ja od razu wydrapuję, kochani, i czekamy na siódemki. Gra siódma również nie, gra ósma nic nie dała.
W paczce jest dwadzieścia pięć sztuk. Jakby ktoś chciał wiedzieć, to tak to wygląda. Czyli piątka również sobie odpuściła. A tamta była piątka, to jest czwórka, czyli wyciągła mi się piątka wcześniej. Zobaczymy, co w czwórce. Tu takie symbole. Ok, gra trzecia i widzimy, a tu już oddrapałem, to niech zostanie, czyli razy dwa. Jest następna wygrana, czyli w jedynce było, w czwórce. Tak to na razie się rozkłada, jeżeli chodzi o wygraną. O, i tu widzimy, że wydarzyło się coś fajnego, czyli zdrapka extra siedem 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 numer cztery przyniosła szczęście, czyli razy pięć można by powiedzieć. I tu widzimy już od razu dziesięć złotych, czyli to jest trzydzieści, to jest dwadzieścia, czyli pięć dych. Mamy w tej chwili w tej zdrapce, plus tamte dwie dychy. Jest to siedem dych i zbliżamy się do wyrównania inwestycji w ten odcinek, czyli daliśmy stówę, a mamy w tej chwili siedemdziesiąt złotych odzyskane. I jeszcze jest kilka zdrapek oczywiście. A jak? Czyli tu jest odsłonięte, widzimy tu dwadzieścia złotych, tu trzydzieści, razem pięćdziesiąt. Superancko zdrapka ląduje na lewą stronę i narobiła tutaj dziwactwa mi ta zdrapeczka. Musiałem niestety posprzątać, kochani. A następnie mamy szóstkę. A w szóstce oto takie tutaj symbole się mieszczą. Pięknie. Trzy pole, pole numer cztery i pole numer siedem w zdrapce numer sześć. Przypominam, że w jedynce dało dwadzieścia złotych i w czwórce dało pięćdziesiąt złotych. Jak do tej pory to są nasze dwie tutaj szczęśliwe zdrapeczki. Kochani widzowie, a do końca zostały jeszcze te cztery zdrapki wydrapanie. Zobaczcie, jak ładna zdrapeczka. Extra siedem siedem. Przypominam jakąś zdrapkę, tylko nie mogę sobie przypomnieć, jaka to była. Też coś z takimi siódemkami. A ja wziąłem siódemkę. Kochani, sympatycznie powiem wam się, drapie to. I gra trzecia. Mamy siódemkę zdrapeczkę teraz, numer siedem. Gra piąta, takie oto symbole się pokazują. Ja ich nie będę czytał, wybaczcie.
Wolę poobserwować, co tu się dzieje. Ok, i gra dziesiąta, następnie gra jedenasta. Kochani, drapiemy dalej i musimy wydrapać siódemkę. Albo dwie, albo trzy w jednym rządku. Superancko by było. Dobra. Następnie ósemka, czyli zdrapka z numerem osiem. I jest gra druga, gra trzecia. Tu widzimy gra czwarta. Ok. Gra szósta. Tak to wygląda. I mamy grę dziesiątą w tej chwili, czyli jakby to powiedzieć, linia dziesiąta, linia dwunasta. Każda linia to jakby gra. I ta zdrapka z numerem osiem również na prawą stronę. Widzowie, a nam do końca zostały te oto dwie zdrapki, czyli mamy z numerem dziewięć. Pozwólcie, że ja sobie tak tu to odsłonię. O, pojedziemy w ten sposób. I tu mamy wygraną, zobaczcie. Jest siódemka, czyli w grze dziewiątej, zdrapce dziewiątej, przepraszam najmocniej. Mamy na pewno wygraną. A ja znowuż tak tu pojadę. I jest druga. <laughs> Czyli widzowie, zobaczcie, ryzyko opłaciło się i mamy w grze w tej chwili. Tu jest jaka gra? Gra siódma, jest również siódemka. I jest tutaj też siódemka. Zobaczcie, jak to pięknie się tutaj skomponowało, czyli w tej chwili te trzy siódemki dają nam trzydzieści złotych, tam było siedemdziesiąt złotych, czyli w tej chwili jesteśmy na zero. I jeszcze jedna zdrapka i tu kilka pociągnięć. To pociągnę z tej strony. Ok, czyli tu już nie będzie. Oczywiście jak tu będzie dziesięć złotych, bo może być dwadzieścia. I musimy odkryć jeszcze środek, czyli środek sobie też odpuścił. Czyli tu mamy jeden razy i to jest razy dziesięć złotych, a tu jest razy również dziesięć złotych, czyli trzydzieści złotych. W tej chwili mamy premierę na zero, czyli sto złotych inwestycja, sto złotych z powrotem. Będę żądał od Lotto, żeby mi na konto dało, a jak nie odpuszczę im tego. Zdrapka na lewo, kochani. I zobaczcie, muszę znowu pozamiatać. Tutaj piórko w akcji. I zdrapeczka z numerem dziesięć. Oj, to była udana premiera, czyli taka premiera na zero. Kochani, no to co? Zapraszam Was, odsłoniamy i szukamy. Szukamy symboli siedem. Jakby tu coś było, to by był od razu plus. To się przekonajmy. Jak tutaj Lotto, algorytmy ustawiają te wygrane.
I mamy grę jedenastą. Czy będzie plus, czy będzie zero. Oto teraz w tej chwili walczymy. I na dole ostatnie trzy odsłonięcia, czyli tu jest garnec, banany i gwiazda. Tym samym zdrapeczka tam na prawo, widzowie. A my świętujemy taki oto sukces. Tutaj ładnie trzy się pokazały. Tu widzimy dwie siódemki. I ta zdrapka tutaj z numerem dziewięć też ładnie wskoczyła nam. Czyli widzicie jedynka, czwórka i dziewiątka. Jakby ktoś kiedyś kupił takie trzy zdrapki z takim numerem i by wygrał, napiszcie koniecznie mi pod filmem, że sprawdziło się i dzięki mnie wygrałem też sto złotych. Bardzo będę wdzięczny i po prostu zobaczymy, czy to się sprawdza. Kochani, dziękuję za to, że dzisiaj ze mną tutaj byliście na tym krótkim, premierowym odcinku, mimo że zdrapka była dwa tygodnie temu dopuszczona do sprzedaży, a ja ją właśnie dzisiaj mogę dopiero drapać dla Was, kochani. Czyli co? Jak zawsze, superancko dziękuję, że oglądaliście. Mam nadzieję, że obejrzycie z reklamą, żebym sobie też zarobił. Dziękuję Wam za to. Pozdrawiam wszystkich, co pisali ostatnie dni pod komentarzami, pod filmami komentarze. Oj, powiem Wam, że jeszcze dochodzę po podróży do siebie. Przez kilka dni zrobiłem dwa tysiące kilometrów. Oj, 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 ale to tak na marginesie, kochani. Jak zawsze głowa do góry, światełko i damy radę. Trzymajcie się. Hej, do następnego razu. Pa, pa.